Dni Mysłowic, Poland Rugby Festival, zawody zapaśnicze Siła, Rummikub, drugie Mistrzostwa Mysłowic, piknik parafialny na Kosztowach, memoriał Edwarda Kucowicza, Okrąglak muzyka na żywo. To wydarzenia, które odbędą się w Mysłowicach w nadchodzący weekend. Jest to program Nie Przegap. Emilia Warchoł, witam serdecznie. Już w najbliższy weekend świętujemy Dni Mysłowic. Trzy dni pełne muzyki, historii, wydarzeń patriotycznych, sztuki i tradycji dla całych rodzin i każdego, kto kocha dobrą zabawę. dziewiętnastego czerwca odbędzie się rodzinny koncert chrześcijański, pełen pokoju, nadziei i radości, czyli ekumeniczny koncert rodzinny Bądź jak Jezus. Od godziny piętnastej scenę zapełnią artyści między innymi tacy jak The Afters, Michał Król i inni. Drugi dzień, dwudziestego czerwca, należeć będzie do uroczystości patriotycznych, Dzień Powstań Śląskich. O godzinie dwunastej odbędzie się msza święta w parafii Świętego Krzyża. Po niej historyczny pochód, inscenizacje i pokazy wojskowe. A wieczorem prawdziwa muzyczna uczta, brzmienie gwiazd z okazji trzydziestopięciolecia Happy Big Bandu. Gościnnie wystąpią między innymi Piotr Kupicha, Fokus i Rahim, Natalia Przybysz, Tomek Makowiecki i wielu innych. Trzeci dzień, dwudziestego pierwszego czerwca, wianki na fali nad Zalewem Wesoła. Od godziny siedemnastej rozpocznie się piknik rodzinny, a w nim warsztaty, joga, koncerty relaksacyjne, wianki na wodzie i fire show. Wstęp na wszystkie wydarzenia bezpłatny. Mysłowice zapraszają, bądźcie z nami. W sobotę od godziny dziesiątej na stadionie Rugby Wesoła rusza międzynarodowy turniej Rugby dziesięć. Dynamiczna odmiana gry, szybkie akcje i drużyny z całego świata. W niedzielę emocje przeniosą się do Parku Słupna, gdzie rozegrane zostaną Mistrzostwa Śląska w rugby plażowym. Dodatkowych emocji dostarczy mecz show Starcie Gigantów. Wstęp wolny. W sobotę o godzinie jedenastej zapraszamy do Mosiru, gdzie odbędą się zawody zapaśnicze Siła Mysłowice w ramach Mistrzostw Śląska. dwudziestego pierwszego czerwca o godzinie jedenastej zapraszamy do Centralnego Muzeum Pożarnictwa, gdzie rozegrane zostaną drugie Mistrzostwa Mysłowic w Rummikub. Strategia, koncentracja i sportowa rywalizacja w wyjątkowej planszowej odsłonie. Kto zostanie mistrzem? Przekonajcie się sami. Emocje gwarantowane.
Zapraszamy do ogrodów parafii Matki Bożej Częstochowskiej na Kosztowach w sobotę o godzinie piętnastej, gdzie po raz czternasty odbędzie się parafialny festyn rodzinny. O siedemnastej wyjątkowy moment, uroczyste otwarcie i poświęcenie kaplicy Świętej Barbary. Również czeka Was muzyka, zabawa i moc atrakcji dla całych rodzin. W duchu wspólnoty i radości. Nie może Was zabraknąć. W najbliższą sobotę od osiemnastej Klub Muzyczny Okrąglak zaprasza na koncertowy wieczór z muzyką na żywo. Blues, rock i jazz w najlepszym wydaniu. Na scenie wystąpią artyści, którzy zadbają o klimat i dobrą energię. Od godziny dziesiątej w najbliższą sobotę rozegrany zostanie turniej piłkarski Unii Kosztowy w ramach piątego memoriału Edwarda Kucowicza. Sportowa rywalizacja, emocje i hołd dla zasłużonej postaci mysłowickiego sportu. Zapraszamy wszystkich kibiców. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.